Ein gut aussehender Mann und eine Geige und das weltweit. Da denken doch eigentlich fast alle Menschen auf der Welt an David Garrett und so soll es auch in Zukunft bleiben.
Pomyślałem, że po prostu naprawię to czymś, co już wiedzą. A ponieważ uwielbiam grać rock'n'rolla, to jest to dla mnie całkiem dobry wybór. Dzisiaj poświęcamy się rozdzierającej serce i wzruszającej historii Davida Garretta, cudownego dziecka w dziedzinie skrzypiec, który dzięki swoim umiejętnościom przyciągnął ludzi z całego świata do swojego zespołu. Znany ze swojego niezwykłego talentu i umiejętności łączenia współczesnej muzyki rockowej z muzyką klasyczną, David Garrett zyskał sławę w bardzo młodym wieku. Jednak za kulisami doświadczył również wielu żalów i smutków. Jak doszło do tego, że życie muzycznego dziecka cudu przybrało tragiczny i niespodziewany obrót? Pokażemy Ci zawodowe wzloty i upadki Davida Garretta, a także tragiczne wydarzenia, które nadały jego życiu niezdrowy obrót. Zanim zaczniemy, chciałbym wiedzieć, czy znałeś trudności, jakie David Garrett miał w swoim życiu? Czy też było to dla ciebie nowe? Jeśli już znałeś jego historię, daj jej jeden. Jeśli znasz ją dopiero teraz, daj jej zero. Daj nam znać, co o niej myślisz. Przyjrzyjmy się teraz bliżej życiu Davida Garretta. Życie prywatne i problemy prawne Davida Garretta. W ciągu ostatnich dwóch lat życie Davida było pełne wyzwań i niekorzystnych wiadomości. Ashley Juden była aktorka porno, która była zaręczona z niemieckim gwiazdorem skrzypiec. Oskarżyła go w dwa tysiące szesnastym roku o uszkodzenie ciała, co doprowadziło do zniszczenia wizerunku idealnego zięcia. Przez długi czas Garrett milczał na ten temat, ale teraz, ku zaskoczeniu wszystkich, wypowiedział się przeciwko oskarżeniom. David Garrett i jego były partner zgodzili się na spór prawny przed Sądem Najwyższym Nowego Jorku w celu przeprowadzenia prywatnego porównania. Obie strony były zaangażowane w sprawę. Była partnerka Garretta, dwudziestoosiemletnia była aktorka filmowa, oraz zarzuty nadużyć i manipulacji zostały zdecydowanie obalone przez Garretta. W oświadczeniu z lutego dwa tysiące szesnastego roku stwierdził, że nie jestem nikim, kto zachowuje się agresywnie. To po prostu nie leży w mojej naturze. Garrett zdecydowanie wycofał te roszczenia. Później, jak wyjaśnił w wywiadzie dla niemieckiej gazety Die Welt, jego były partner niesłusznie go skrytykował. Ashley Juden złożyła przyjazną dla mediów skargę przeciwko Garrettowi i zażądała odszkodowania w wysokości dwunastu milionów dolarów. Każde oskarżenie, jakie zostało wysunięte przeciwko muzykowi, zostało z niego wycofane. Między innymi twierdzi się, że David Garrett dokonał rezerwacji na usługę wsparcia dla Ashley Juden trzynastego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Niedługo potem dwójka ludzi zakochała się w sobie i wkrótce potem zaczęli się spotykać. W tym momencie jednak ich historie zaczynają się różnić. Ashley Juden twierdzi, że ich początkowa różnica zdań z Garrettem miała miejsce w okresie Bożego Narodzenia w dwa tysiące czternastym roku.
Kiedy to, według relacji Garretta, zamierzał zamówić niewolnicę, ale tego nie zrobił. Twierdzi również, że Garrett miał wypadek ze swoją byłą dziewczyną w styczniu dwa tysiące piętnastego roku, co doprowadziło do pobytu w szpitalu. Mówi się również, że jej potrzebował, aby wypić napój, który dla niej przygotował. W ramach sporu w październiku dwa tysiące piętnastego roku Garrett został oskarżony o złamanie jej żebra poprzez uderzenie jej o stół. W incydencie ze stycznia dwa tysiące szesnastego roku oskarżono go o zranienie jej i uszkodzenie jej telefonu komórkowego, także nie mogła skontaktować się z władzami. Wyjaśnienie, jakie Garrett przedstawił całemu światu, brzmiało: w moim życiu nie ma przemocy. Związek między nimi zakończył się w lutym dwa tysiące szesnastego roku, a on nadal twierdzi, że jest niewinną stroną w każdej sprawie. Jeśli potrzebujesz rady, możesz zwrócić się do jednej z moich byłych dziewczyn. Podsumowując, mogę powiedzieć, że jestem najbardziej cierpliwą i rozsądną osobą, jaką znam. I o ile wiem, nigdy w życiu nie pobiłam kobiety ani mężczyzny. To nie powinno być tajemnicą. Garrett został również poinformowany, że wszystko, co miało miejsce między nim a Ashley Juden, było jednostronne i wolne od jakiegokolwiek przymusu lub przemocy. Garrett wspomniał również, że ojciec Davida Garretta, Georg Bongartz, wspierał i zachęcał swojego syna. Chociaż David Garrett jest porządną i troskliwą osobą, często chce być wykorzystywany. Nawet po tylu latach doświadczenia nadal boi się każdego pojawienia się, mimo że jest na scenie od dzieciństwa. Błędy są czymś, co popełnia każdy. Byłem odbiorcą. Jestem wielkim fanem popełniania błędów. O wiele przyjemniej jest grać na arenie na żywo. Końcowym rezultatem jest to, że wszystko wraca do życia. Poniższy cytat pochodzi z wywiadu. Zawsze spodziewam się czegoś, czego się nie spodziewałem. Obecna sytuacja i przeszkody, z którymi mierzy się David Garrett. Garrett wydaje się żałować pewnej rzeczy ze swojej przeszłości. Jego związku z Ashley Juden, byłą narzeczoną. Ich związek przybrał nieoczekiwany obrót, gdy złożyła przeciwko niemu skargę i twierdziła, że wyrządził jej krzywdę podczas intymnych chwil. Jest oczywiste, że ta sytuacja bardzo na nim ciąży. To oświadczenie spowodowało, że trzydziestosiedmiolatka złożyła pozew wzajemny o podżeganie do buntu, w którym potępiła zarzuty przeciwko niej. Czy możesz wyjaśnić obecne okoliczności, które powstały? Nic się nie zmieniło w obecnym stanie rzeczy. Wymagana kwota wynosiła osiemnaście milionów euro. Stwierdzono, że postępowanie zostało zamknięte, a sprawa oczyszczona. W mediach krążą plotki sugerujące, że ostatecznie znaleziono kompromis, co w przypadku Garretta było wyraźnym znakiem ludzkiego cierpienia. Z drugiej strony podkreślił, że temat nie został zignorowany. Dla wielu osób był to trudny etap życia i niezwykle zniechęcające wydarzenie.
Myślał o tym, że trzeba być w stanie to zrozumieć. To było ważne wydarzenie, które nauczyło mnie być bardziej ostrożnym z moimi przyjaźniami i było absolutnie decydujące. Pomimo wszystkiego, co się wydarzyło. Garrett nie traci nadziei na znalezienie prawdziwej miłości i planuje założyć rodzinę w przyszłości. Jego celem jest założenie rodziny. Z tego powodu proszono ich, aby pomyśleli o osobach, które przyjęli do swojego wewnętrznego kręgu. Z drugiej strony przyznaje, że jest tylko jeden mały problem. Najpierw muszą znaleźć odpowiednią kobietę, a potem zobaczymy, co się wydarzy. Garrett przyznaje, że jego życie miłosne nie było zbyt szczęśliwe, chociaż miał bardzo udaną karierę w przemyśle muzycznym. W otwartej rozmowie z Der Bunten opowiada o trudnościach w utrzymaniu związku miłosnego i jednocześnie podążaniu za swoją pasją do muzyki, ciągłym podróżowaniu i braku czasu na codzienne życie. Otwarcie przyznaję, że spędziłem dużo czasu w złym miejscu. Zostałem tylko obsłużony, ale po kilku miesiącach nieobecności byłem w stanie zrozumieć, co się dzieje. Przykładem tego może być była dziewczyna. Uważa on, że fakt, że mnie zdradziła, nie przeszkodził nam w tym. Pomimo tych okoliczności, spędziliśmy razem cudowny czas. Z drugiej strony Garrett uważa nieuczciwość i nielojalność za wymagania, których nie można spełnić, i uważa je za dyskwalifikujące. Kiedy był w Izraelu, to ona przekonała go do złożenia podania do Juilliard School w Nowym Jorku. Garrett uważa, że założenie rodziny nie jest w tym momencie możliwe z całą pewnością. Jak mogę pomóc dziecku? I jak mogę pomóc dziecku, które z drugiej strony, jeśli dziecko potrzebuje miłości i opieki, po prostu nie mam czasu, aby poświęcić się mu, ponieważ jestem artystą. Dziękuję za zrozumienie. Kiedy ktoś mówi nieprawdę, od razu mówi kolejne kłamstwo. W roku jest dwieście czterdzieści dni, kiedy jestem w trasie i nie jest to dozwolone. Zabieranie dziecka na długie loty. W następnej części wyjaśnienia wyjaśnia, że gdybym miał rodzinę, musiałbym zrobić sobie przerwę od występów i tras. Jeśli chodzi o sprowadzenie tej ofiary, czterdzieści cztery latek nie jest jeszcze gotowy. Chociaż David Garrett jest teraz w stałym związku ze swoją dziewczyną, nie udziela żadnych informacji o niej, ponieważ chce zachować maksymalny poziom poufności. Chociaż pasuje do mnie idealnie, nie należy do pań, które chcą ukraść mi show na czerwonym dywanie. Ma piękną pracę i własne życie, a na niektóre moje wydarzenia wkrada się bez niczyjej wiedzy. Rozwój indywidualny i więzi rodzinne. Mam do niej wielki szacunek. A Garrett podkreśla, że nie chce upubliczniać jej tożsamości, ponieważ w przeciwnym razie ściągnęłaby na siebie wiele krytyki w internecie. Chce jej uniemożliwić miłość. Styl życia, jaki prowadzi David Garrett, jest dobrym przykładem dynamicznej interakcji między trudnościami miłości a osiągnięciami życia zawodowego. Pomimo ogromnej sławy, która odzwierciedla się w ponad cztery przecinek pięć milionach sprzedanych płyt C D i wyprzedanych koncertach, zachował skromność i przyziemność. Widać to w bliskich relacjach z matką i resztą rodziny. Droga, którą obrał, była ścieżką rozwoju osobistego, umacniania relacji rodzinnych i rozwoju jego umiejętności artystycznych. W wywiadzie, który odbył się nie tak dawno temu, matka Davida wyraziła przekonanie, że jej syn jest szczerą, otwartą, uczciwą i ogólnie miłą osobą. Opisała go również jako swoje dziecko. David jest znany ze swojej gotowości do okazywania współczucia członkom swojej rodziny, a także jest znany z tego, że jest miłym i delikatnym człowiekiem. David jest również znany ze swojej przyjacielskości, biorąc pod uwagę fakt, że jest bardzo empatyczną osobą. Jego zwolennicy nie mogą sobie wyobrazić, że kiedykolwiek zachowywał się niegrzecznie wobec swojej byłej dziewczyny. Pod koniec rozmowy mówi, że jest wspaniałym synem. Fakt, że matka Davida towarzyszy mu w trasach koncertowych, wspiera go za kulisami i aktywnie uczestniczy w ścisłych przygotowaniach do występów. Dowodzi, że David przywiązuje dużą wagę do relacji z rodziną. To nie jest tajemnica. Ponadto David podkreśla wyjątkowość ich relacji i stopień, w jakim cieszy się czasem spędzonym z nią. Chociaż David jest sławny, jego matka nadal postrzega go jako swoje dziecko. Po krótkiej przerwie, w której myśli o powodach jej uczuć, David kontynuuje, wyjaśniając, że nie postrzega siebie jako znanej gwiazdy. Gwiazdy to nie ludzie, którzy grają na skrzypcach na scenie, ale profesjonaliści medyczni, którzy mają zdolność ratowania życia. Ponadto przyznaje, że jego matka nadal towarzyszy mu w wizytach u lekarza. To tylko kolejny przykład skromności, którą wciela w życie codzienne. Ona nie tylko dba o jego zdrowie, ale także wspiera go w zarządzaniu jego napiętym harmonogramem. David reprezentuje pogląd, że muzycy są przyzwyczajeni do grania w trudnych warunkach i że są gotowi podjąć zarówno fizyczne, jak i psychiczne trudności, aby osiągnąć swoje cele. Chociaż miała karierę jako tancerka baletowa, jego matka uświadamia sobie własne ograniczenia fizyczne dopiero, gdy jest o to pytana kilka razy. Zdanie, on bardzo dobrze się mną opiekuje, a my opiekujemy się sobą nawzajem, jest wyrazem jej zrozumienia dla niego i podkreśla głęboką więź, jaka ich łączy. Interakcje między nimi są kształtowane przez prawdziwe zainteresowanie i wspierają się nawzajem, gdy przechodzą przez trudne sytuacje. Jej zdaniem dwie najważniejsze rzeczy to to, że naprawdę troszczysz się o dobro drugiej osoby i poważnie traktujesz jej zdrowie i szczęście. Chociaż David się z nią zgadza, pokazuje również, jak ważna jest dla niego prawdziwa komunikacja. Zarówno David, jak i jego matka mają podobne cele na przyszłość. Chcą zachować zdrowie, szczęście i optymistyczne nastawienie do życia. Kiedy pojawia się temat wnuków, David zdaje sobie sprawę, że to bardzo prywatna sprawa.
Szacuje, że jego matka ma już troje wnucząt i reaguje żartem i stwierdzeniem „to już wystarczy”. David natomiast obecnie koncentruje się na swoich muzycznych przedsięwzięciach. Niedawno dowiedział się, że pracuje nad serią ekscytujących projektów, w tym nad swoim debiutem jako autor tekstów piosenek. Jego ambicja, by rozwijać się jako artysta i jednocześnie utrzymywać bliskie relacje z matką, odzwierciedla się w nowej artystycznej ścieżce, którą obrał. W tej chwili czuje się znacznie lepiej i jest zmotywowany do stworzenia zdrowszej równowagi między życiem zawodowym a ogólnym zdrowiem i zadowoleniem. Artysta ujawnił to w rozmowie z gazetą Bild, w której mówił o tym, jak stres niemal zniszczył jego zdrowie z powodu sukcesu, z powodu stałego stresu, na który był narażony z powodu swojej pracy. Zdrowie Davida Garretta bardzo ucierpiało w przeszłości. Problemy zdrowotne i rekonwalescencja. David Garrett był zmuszony podjąć wiele kroków ze względu na swoje gorączkowe życie zawodowe. Słynny muzyk zauważył w wywiadzie, że jego występy były często bardzo napięte i że on, chociaż brał udział w trudnych trasach i koncertował za granicą, przygotowywał się godzinami. Czasami nawet w furgonetce przed siedzeniem krawca. Zauważył, że jego występy były często bardzo napięte. Fakt, że musiał podróżować przez różne strefy czasowe i uczestniczyć w wielu występach, przyczynił się do pogorszenia jego przewlekłego stresu, co ostatecznie doprowadziło do wypadku dysku. Niestety, zdarzyło się to również, gdy reszta ekipy spała. W czasie, gdy toalety były w powietrzu, on kontynuował ćwiczenia na nich. Moje serce waliło jak szalone i przez chwilę miałem wrażenie, że jestem pęczkiem adrenaliny. Podczas swoich występów w dwa tysiące piętnastym roku zmagał się z problemami z sercem i atakami paniki, które zagrażały jego występom. Miałem wrażenie, że mógłbym chodzić po ścianach, a każda część mojego ciała trzęsła się w tym samym czasie. Ponadto, kiedy byłem w tym stanie, byłem absolutnie pewien, że umrę. W dwa tysiące osiemnastym roku David Garrett ogłosił, że ma problemy zdrowotne, co zaniepokoiło jego fanów. trzydziestoośmioletni pacjent cierpiał na poważny uraz dysku od kilku miesięcy i miał trudności z powrotem do zdrowia. Z powodu leczenia fizjoterapeutycznego nie mógł grać na skrzypcach ani występować publicznie. To był dla niego trudny moment w tym życiu. Powiedział, że nie pamięta ani jednego dnia w swoim życiu, kiedy nie grałem na skrzypcach. Wypowiedział się na ten temat w wywiadzie dla Bild. Na początku zdałem sobie sprawę, że nie mam już swojego instrumentu. Straszne przeżycie. Czegoś mi brakowało w życiu. Czegoś, co można by określić jako typowe. I wydawało się, że mi tego brakowało. Mimo trudnych okoliczności, wirtuoz skrzypiec mógł zdobyć cenną wiedzę na przyszłość. W końcu nadszedł moment, w którym mogłem się zrelaksować i cieszyć przytulnością moich domów w Berlinie i Nowym Jorku.
W rezultacie Garrett znalazł wielu przyjaciół i dużo spacerował. Ponieważ w przeszłości był bardzo nieszczęśliwy, postanowił również ograniczyć swoją pracę i zabronił sobie zabawy. To był koszmar, ponieważ nie miałem ze sobą instrumentu. I chociaż skorzystał z operacji, zrezygnował z niej. Martwiłem się, że nigdy więcej nie będę mógł grać na skrzypcach, a lekarze stanowczo zabronili mi jakiegokolwiek kontaktu z moim instrumentem. Biorąc pod uwagę fakt, że cięcie nożem w pobliżu nerwów byłoby bardzo niebezpieczne, wyjaśnił, że teraz codziennie uczestniczy w fizjoterapii. Two, że znów może grać na skrzypcach i robi to z wielką pasją. Może mieć związek z faktem, że obecnie jest w lepszej sytuacji niż wcześniej. W trakcie swojej kariery David Garrett ugruntował swoją pozycję jako utalentowany wirtuoz skrzypiec, który intensywnie próbuje łączyć aspekty muzyki crossover z muzyką klasyczną. Muzyczna przygoda. W trakcie swojej kariery Garrett zyskał sławę nie tylko jako muzyk, ale także w branży modowej i filmowej. Oprócz filmu The Devil's Violin, w którym był również znacząco zaangażowany jako producent, zaprojektował również własną kolekcję koszulek. W trakcie swojej kariery miał okazję grać na niektórych z najważniejszych instrumentów skrzypcowych. W. Sest B. Stradivarius i Guarneri del Gesù. Był artystą, który sprzedał najwięcej egzemplarzy w ciągu jednego roku, co przyniosło mu wiele nagród, w tym Europejską Nagrodę Kulturalną Taurus i Nagrodę Muzyki Ekologicznej. Aby wymienić tylko kilka. Jego niezwykły talent przyniósł mu wiele nagród w latach dwa tysiące ósmym i dwa tysiące dziesiątym. Ustanowił rekord Guinnessa jako najszybszy skrzypek. Doceniamy, że poświęcił czas na obejrzenie naszego dokumentu o Davidzie Garretcie i jego najnowszych odkryciach. Doceniamy zarówno jego ogromne zdolności, jak i chęć ciągłego doskonalenia się jako artysty i szerokiej gamy muzyki. Jeśli jesteście ciekawi, jak stał się taki, zajrzyjcie do tego, jak się tego dowiedzieliśmy. Dzieciństwo. David Garrett odkrył, że skrzypce wciągnęły go do ich gangu, chociaż miał zaledwie cztery lata. Chociaż jego ojciec kupił gitarę dla jego starszego brata, to mały David był nią zafascynowany. Szybko zaczął zajmować się instrumentem i w ciągu roku wziął udział w swoim pierwszym turnieju i zajął pierwsze miejsce. Już w wieku siedmiu lat jego talent stał się wyraźnie widoczny. Dzięki niezwykłemu zaangażowaniu został przyjęty do renomowanego konserwatorium w Lubece, gdzie mógł doskonalić swoje umiejętności. Jego debiut w renomowanym Kissinger Summer w wieku dziewięciu lat był sukcesem, który wyznaczył kurs na niezwykłą karierę. Kilka lat później, w wieku dwunastu lat, zaczął pobierać lekcje uznanej polskiej skrzypaczki Idy Hendel. Podróżował po całej Europie, aby zdobyć jej wiedzę, aby móc samodzielnie realizować swoje cele. W wieku siedemnastu lat Garrett opuścił dom rodziców.
Spędził krótki czas w Royal College of Music w Londynie, ale jego pobyt tam był tylko krótki. Po zakończeniu pierwszego semestru zadecydowano, że R C M i ja pójdziemy własnymi drogami. Udało mi się opuścić kilka kursów, ale udało mi się też ćwiczyć w tajemnicy, co nie było specjalnie pomocne. Powiedział w wywiadzie, że zareagował w dwa tysiące ósmym roku na plotki o jego odejściu z organizacji. Garrett przeprowadził się do Nowego Jorku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, aby odwiedzić znaną Juilliard School, gdzie chciał rozwinąć swoje umiejętności artystyczne pod okiem słynnego Isaaca Perlmana. Rozkwitł i wygrał w dwa tysiące trzecim Juilliard Composition Competition. Komponował fugę w stylu Johanna Sebastiana Bacha. Jego talent wykraczał poza występy i w dwa tysiące czwartym Ray otrzymał dyplom, który zapewnił mu miejsce wśród wielkich. Podróżował także do Izraela, gdzie latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego i dwa tysiące drugim roku brał udział w Keshet Eilon Masterclass. Jego droga od ciekawego czterolatka do wirtuoza światowej klasy została ukształtowana przez pasję, wytrwałość i niezachwiane oddanie swojemu zawodowi. David Garrett już w młodości wyróżniał się niezwykłym talentem. Kiedy miał jedenaście lat, otrzymał swoje pierwsze skrzypce Stradivariusa w prezencie od prezydenta Niemiec Richarda von Weizsäckera, tuż po prywatnym występie. W wieku trzynastu lat nagrał już dwie płyty C D. Wystąpił w niemieckiej i holenderskiej telewizji, a nawet zagrał w domu prezydenta Niemiec, Villa Hammerschmidt. W tym samym roku otrzymał pozwolenie na używanie słynnego San Lorenzo Stradivariusa, który jest uważany za jeden z najpiękniejszych skrzypiec, jakie Antonio Stradivarius zbudował w czasach swojej świetności. Ze względu na jego szybki rozwój, niemiecki gramofon zaproponował mu ekskluzywny kontrakt w wieku trzynastu lat i tym samym uczynił go najmłodszym solistą w historii firmy. Gdy miał szesnaście lat, grał już z monachijską filharmonią pod dyrekcją Zubina Mehta podczas obchodów pięćdziesięciolecia niepodległości Indii. Stał się coraz bardziej sławny i grał w berlińskiej radiowej orkiestrze symfonicznej. Krytycy bardzo go chwalili i zaproszono do gry na Expo dwa tysiące w Hanowerze. W wieku dwudziestu jeden lat odniósł kolejny niezwykły sukces. Został zaproszony do występu na słynnym B B C Proms. Chociaż Garrett odniósł sukces w muzyce klasycznej, jego ścieżka była inna niż konwencjonalna. Podczas studiów w Juilliard School udało mu się połączyć wyrafinowanie muzyki z urokiem mody, pracując jako model i zapewniając sobie w ten sposób środki do życia. Pomimo presji związanej ze studiami i pracami dodatkowymi, pasja Garretta do skrzypiec pozostała niezniszczalna.
Dzięki zaangażowaniu w karierę ostatecznie nabył własne skrzypce. Arcydzieło Giovanniego Guadagniniego z tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku. Jednak w dwa tysiące ósmym roku miał straszny wypadek, gdy poślizgnął się, niosąc skrzypce z koncertu na plecach i poważnie je uszkodził. Chociaż mógł oddać skrzypce do renowacji, niemal natychmiast kupił nowego Stradivariusa i zadbał o to, aby jego muzyka nigdy nie została zapomniana. Jego zdolność do bycia inteligentnym, jego wytrwałość i jego stałe oddanie instrumentowi były cechami charakterystycznymi podróży Davida Garretta od cudownego dziecka do globalnej supergwiazdy. Pasja Davida Garretta do muzyki wykraczała poza konwencjonalne klasyczne wykonania. Starał się łączyć muzykę klasyczną z muzyką współczesną, którą wolał łączyć. Podczas swoich koncertów łączył wiele stylów muzycznych, w tym hymny rockowe, ścieżki dźwiękowe filmów i klasyczne sonaty. Podjął znaczący krok w tym kierunku, wydając w dwa tysiące ósmym roku album Encore, który zawierał mieszankę klasycznych utworów i nowoczesnych aranżacji, aby przyciągnąć młodszych słuchaczy. Zmienił doświadczenie występu, używając harfy, która składała się z fortepianu, gitary i perkusji, aby nadać muzyce klasycznej nowoczesny, a jednocześnie pełen energii charakter. Droga Garretta do sławy otworzyła mu możliwości poza przemysłem muzycznym. W dwa tysiące siódmym roku został ambasadorem Montegrappa Tributo ad Antonio Stradivari Linie, współpracy Montblanc i luksusowej marki zegarków. Wziął udział w ceremoniach otwarcia w Rzymie, Nowym Jorku, Hongkongu, Berlinie i Londynie i otrzymał Stradivariusa z kolekcji Gli Archi di Palazzo Comunale. Wykonanie przez Garretta utworu Smells Like Teen Spirit zespołu Nirvana podczas Royal Variety Performance w dwa tysiące jedenastym roku przyciągnęło międzynarodową uwagę i pokazało jego zdolność łączenia rocka ze sztuką skrzypcową. I nadal wspierał początkujących muzyków, pełniąc funkcję jurora na dziewięć dorocznych Independent Music Awards. Pozostał kreatywny i zaśpiewał w maju tego samego roku razem z niemieckim tenorem Jonasem Kaufmannem w finale Ligi Mistrzów UEFA. Jego album Music został wydany w dwa tysiące dwunastym roku pod jego nazwiskiem, a w dwa tysiące czternastym roku wyruszył w trasę koncertową, podczas której prezentował na scenie różnorodną muzykę klasyczną i nowoczesną, aby poszerzyć swoje horyzonty twórcze. Garrett zagrał główną rolę w dwa tysiące trzynastym roku w filmie Skrzypek Diabła, w którym zagrał wielkiego Niccolo Paganiniego. W tym samym roku wydał Garrett kontra Paganini. Paganini, album inspirowany muzyką wirtuoza i własnymi kompozycjami, takimi jak Innovation, Furious, Serenity i Melancholia. Dzięki albumowi Explosive z dwa tysiące piętnastego roku wzmocnił swoją reputację jako kompozytora i wykonawcy. Trzy lata później, w październiku dwa tysiące dwudziestego roku, miał zaszczyt zagrać niemiecki hymn narodowy podczas Grand Prix Formuły jeden w Eifel.
Kilka dni później wydał Alive My Soundtrack, osobistą kompilację utworów, które wpłynęły na jego podróż przez przemysł muzyczny. W dwa tysiące siedemnastym roku wydał singiel Bittersweet Symphony, który był zapowiedzią jego albumu Rock Revolution. Ten singiel pokazał jego zdolność do reinterpretowania świetnych utworów. Od sali koncertowej do płótna, od reinterpretacji rocka do klasycznych arcydzieł. David Garrett pokazał, że muzyka jest wszechstronnie żywa, rozwijająca się i nieograniczona, ponieważ nie zna granic. Ale sława przyniosła ze sobą również wiele stresu. A za kulisami David zmagał się z problemami, o których większość innych nie wiedziała. I to jego osobiste problemy zaczęły przyćmiewać jego sukcesy, gdy rozpoczynał swoją karierę. Wpływ Davida Garretta wykracza daleko poza muzykę klasyczną. Zmienił postrzeganie skrzypiec, pokazując, że mogą one osiągnąć tę samą dynamikę i napięcie, co gitara rockowa. Zniwelował również lukę między tradycyjnymi słuchaczami a młodszymi pokoleniami, łącząc muzykę klasyczną z gatunkami współczesnymi. Dzięki temu muzyka klasyczna stała się bardziej dostępna i ekscytująca. Albumy, które wydał, takie jak Encore, Explosive i Rock Revolution, są przykładami jego niepowtarzalnego połączenia elementów rocka, popu i muzyki klasycznej. Ponadto jego interpretacje utworów takich jak Smells Like Teen Spirit i Vivaldi versus. Vertigo sprawiły, że słuchacze słuchali. Vertigo pokazało słuchaczom głębię i moc muzyki klasycznej, której wcześniej mogli nie zauważyć. Ludzie z całego świata są zafascynowani umiejętnością Garretta łączenia tradycyjnych utworów ze współczesną wrażliwością. Jako wirtuoz skrzypiec zyskał sławę, występując na niektórych z najbardziej znanych wydarzeń na świecie, takich jak B B C Proms i wydarzenia Europejskiego Stowarzyszenia Piłki Nożnej. Poprzez swoją działalność twórczą, do której należy współpraca z legendami różnych gatunków muzycznych i występy z renomowanymi orkiestrami, pokazał, że skrzypce nie ograniczają się do jednego muzycznego wszechświata. Udowodnił to z powodzeniem poprzez swoją pracę artystyczną. Zdolność Garretta do przyciągania młodej publiczności jest źródłem motywacji dla wielu młodych artystów, którzy chcą odnieść sukces. Ponadto jego gwiazdorski urok i niezwykła technika sprawiły, że skrzypce znów stały się fajnym instrumentem. Garrett wspiera młodych skrzypków w rozwijaniu ich potencjału twórczego i granic muzyki, dając im możliwość wzięcia udziału w seminariach, występach i mentoringu. Występ Niccolo Paganiniego w filmie Skrzypce Diabła nie tylko przyciągnął uwagę do jego umiejętności muzycznych, ale także sprawił, że życie jednego z najlepszych skrzypków na świecie stało się dostępne dla szerszej publiczności.
Przyczyniło się to do jego reputacji jako muzyka i wykonawcy, który potrafi zapewnić historyczne występy z poczuciem ożywienia. David Garrett pozostawił spuściznę ukształtowaną przez muzyczną oryginalność, napięcie i przekraczanie granic. Pozostawia tę spuściznę poprzez swoje nagrania, koncerty i inspiracje, którą oferuje artystom, którzy widzą skrzypce nie tylko jako instrument, ale jako nieograniczoną siłę ekspresji. Nawet długo po jego śmierci jego wpływ będzie nadal zauważalny. Garrett zadbał o to, aby skrzypce nadal odgrywały rolę we współczesnym świecie, który jest dynamiczny, solidny i ponadczasowy. Dotyczy to zarówno skrzypiec w salach koncertowych i na stadionach, jak i do pisania muzyki klasycznej i występów rockowych. Co sądzisz o historii Davida Garretta? Czy wiedziałeś, z jakimi trudnościami się zmagał? A może poznałeś stronę jego życia, której nie znałeś? Jego ścieżka przypomina nam, że każda osoba pod powierzchnią sławy i sukcesu ma swoje własne osobiste zmagania. Podziel się swoją opinią w komentarzach poniżej. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o życiu sławnych artystów, kliknij na wideo, które zobaczysz tutaj. Jeśli spodobał Ci się ten film, daj mu łapkę w górę, podziel się nim ze znajomymi i zasubskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów tego typu. Czekam na Ciebie i mam nadzieję, że zobaczę Cię ponownie w przyszłości.